Usiądźmy na chwilę ogłoszenia. Dzisiaj składamy ofiary w Kietrzu na kościółek. Tutaj ofiary składane będą na remont naszego kościoła tutaj w Kietrzu, w, w Kozłówkach. O siedemnastej trzydzieści zapraszamy na nieszpory. W poniedziałek, czyli jutro, jak zawsze, po wieczornej mszy świętej zapraszamy dzieci na gry i zabawy przy plebanii. W środę kolejna wycieczka, tym razem do Fanzeum. Interaktywne i niepowtarzalne eksponaty i na trampoliny do Gliwic. Także zapraszam na jedną i drugą atrakcję. Dla jedna też jest i dla dzieci, ale też i dla dorosłych. Także można sobie spokojnie też pojechać. Tam jest trzy godziny atrakcji, przez godzinę będzie oprowadzał przewodnik, a później dwie godziny będzie można się samemu pobawić. I później już dzieci na trampoliny, że tak, żeby można było też ten czas miło i fajnie spędzić. Są jeszcze wolne miejsca, kilka wolnych miejsc na pielgrzymkę autokarową do Włoch w terminie ósmego szesnastego października. dwudziestego siódmego sierpnia zapraszamy na pielgrzymkę na Górę Świętej Anny na Święto Aniołów. Zapra- zapisy u pana Władka, też jest numer w nowinkach. dwudziestego ósmego sierpnia o godzinie jedenastej zapraszamy na mszę świętą dziękczynną za tegoroczne zbiory. Zapraszamy na dziękczynienie wszystkich parafian, rolników, sadowników, ogrodników, działkowiczów i tych, którzy czują potrzebę podziękowania Panu Bogu za dary. To też są dożynki gminne, ale tych dożynek i tych wszystkich innych atrakcji jest tyle, że nie ma kiedy też tak naprawdę zrobić tego naszego parafialnego dziękczynienia, bo za, po tydzień po jest festyn, też jesteśmy wspaniali, robią także, żeby razem. Myślę, że to też nie będzie aż tak mocno kolidować. Na godzinę szesnastą zapraszam Was za tydzień na przepiękny koncert smyczkowy, kwartetu smyczkowego z Katowic. Będzie bardzo, bardzo fajny ten koncert. Nie było żadnego koncertu w czasie wakacji, ale myślę, że Mazowsze dało tyle energii i sił, że, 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 że trzeba czekać. Już jest nowy zespół zamówiony na przyszłe wakacje, tak nie mniej, no nie mniej znany. Na pewno znacie piosenki, jakbym zanucił, to od razu byście wiedzieli. Także wyjdą tylko na scenę, już będziecie wiedzieć, jakie piosenki są, jakie piosenki i jaki zespół. Także na pewno będzie taki powrót do, powrót do przeszłości, do tych pięknych wspomnień, które, które mieliście w swoich sercach.
Także zapraszamy, zapraszamy na, na to dziękczynienie Panu Bogu, tak żeby też rzeczywiście podziękować. Dzisiaj jest coraz mniej powodów do tego, żeby dziękować, a już Panu Bogu szczególnie za to wszystko, co gdzieś tam się dzieje. Też, moi drodzy, mam taką prośbę, aby zgłosili się murarze w sprawie pomocy budowy śmietnika na cmentarzu. Tak jak jesteście na cmentarzu w Kietrzu, tam została wylewka też dzięki panu, bo to też jest pomoc pana Dariusza Czyża. On jeszcze tej pomocy tam nam użyczy. Będziemy chcieli też jeszcze teraz lekko wymurować fundament na tym, co jest na tej ławie. Tam jest poziom złapany z drogą. Się nie dziwić, tam ziemia przyjdzie naokoło, też to wszystko będzie poukładane, bo tak to jedno jest wyżej, drugie niżej, to wszystko trzeba gdzieś tam poziom złapać i, i gdzieś tam od tego iść. I później będziemy z czerwonej cegły pobudujemy mury i będzie zadaszenie. Tak, żeby też im deszcz nie padał na te śmieci i inne wielkie rzeczy. Tam będzie też pomieszczenie takie na, na sprzęty, tak żeby nie leżało, tak się wchodzi, to od razu wszystko widać gdzieś tam. Zostały zamówione też napisy tam, które są, że tu jest śmietnik, tu jest to, tak żeby to też, mam nadzieję, że do listopada zdążymy się wyrobić z tymi wszystkimi takimi sprawami, które, które są, też będą troszkę poprzycinane drzewa. Też już chciał, miał przyjechać pan, który miał wycinać drzewa, to też się szuka takiej firmy, też, no, która to zrobi w miarę sensownie, nie za jakieś tam ogromne pieniądze, że tysiąc złotych za jedno drzewo sobie życzą, żeby ściąć i to później, a no niestety my, no jest po prostu też trzeba na to też zwracać uwagę i liczyć, ale systematycznie myślę, że będzie to tak zrobione, żeby ten cmentarz też i trzeba nowe alejki tam przy tych nowych grobach pomyśleć i, i wyznaczyć to wszystko, także tej roboty jest tak dużo, a też nie ma aż takich funduszy skądś brać, bo dużą część bierze się na wywóz śmieci. To są po tysiąc siedemset, po dwa tysiące złotych miesięcznie za wywóz śmieci, a tych dochodów nie ma, bo jak na dziesięć lat dwieście złotych za opłacenie grobu, czy czterysta złotych za dwadzieścia, no to jest po prostu, no nie ma możliwości, nie ma skąd y, brać y, finansów, więc to wszystko gdzieś tam myślę, że, ale z pomocą Bożą myślę, że uda nam się, y, uda nam się to wszystko y, zrobić i też z Waszą pomocą. To